A teraz zmiana tarczy na tarczę z Tekomeka dedykowaną do łańcucha widiowego. Tarcza, jak widać, już jest zmieniona. Przystępujemy do ostrzenia. Trzeba będzie troszkę przyregulować. Trzeba zrobić lekką korektę ze względu na to, że tarcza Stihla ma inne odsadzenie. Powinno być ok. Jeszcze tylko zmienimy głębokość. Powinno być ok.
Z zęba się aż kopci i ten ząb nie chce się ostrzyć. Dlaczego? Macie Państwo porównanie tarcza diamentowa Stihl versus Tecomek. No niestety Tecomek nadaje się tylko, żeby nim w krzoki rzucić. Teraz założymy specjalną tarczę dedykowaną do ostrzenia pił widiowych. Jak widać, tarcza jest podmieniona. Przystępujemy do kolejnej próby naostrzenia kilku zębów. Ta, jak widać, no, radzi sobie odrobinkę lepiej, ale Też tyłka, no niestety to nie urywa. Pozostaje nam jeszcze wziąć, zdjąć łańcuch i zobaczyć, jak te ząbki się prezentują. Rozpoczęliśmy tutaj. To jest ząb wyostrzony tarczą diamentową Stihla. Tu mamy Tekomeka i na koniec specjalna tarcza do ostrzenia pił widiowych. No, zmień się. Gdzie te zęby naprawdę to były dosłownie ślizgane, ze względu na to, że nie chciałbym kolejny raz rozhartowywać sobie zębów w łańcuchu, który no, przy długości na dziewięćdziesiąt centymetrów prowadnicę kosztuje naprawdę sporo.
To jest specjalna tarcza. Gdzie mamy początki? Tu mamy początki. Może się uda porównać oba zęby. O, tu są te dwa zęby. A teraz znajdźmy środek. I tutaj mamy Stihl versus Tecomec. Odbarwiony. No niestety łańcuch już jest ze względu na to, że przeżył dwa ostrzenia yy, tymi specjalnymi tarczami.